Siemanko, moi kochani, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Guess How Many i ogólnie musimy zgadnąć, ile jest no danej rzeczy w tym słoiku. Ja zgaduję, że może być 721. Nie ma czwórki, wiecie, ale no nie wiadomo ile jest, nie wiadomo. W ogóle halo, mogę się ruszać. Między 700 a 999. No to ja mam pomiędzy 700 a 999. A ile jest, ile jest, ile jest? Kurczę. Trochę mi zabrakło. A tu zobaczcie. O dwa się tylko pomyliłam. Ja się pomyliłam o 81. Jezusie. O, fajnie. Fajnie. Dobra. A myślę, że to też może być około 800. No, dużo tu tego. Ej, strasznie dużo. Ja bym dała, że... Kurczę, nie wiem teraz. Albo 700, albo 800. To dam nie 720 teraz mam. Mam takie coś. 3. Okej, czyli jednak nie było aż tak dużo, jak mi się zdawało. Ja się pomyliłam aż o 117, zobaczcie. Bardzo dużo. Co ja mamy? Okej, nie wezmę to. Dobra, kolejne. Jakaś czarna dziura teraz. I ogórki lecą, no nie mogę, dobra, no to dopasowali, nie? Ale dobra. O, jeszcze z tą swoją ogórkową wodą w środku. Okej. Tej wody nie lubię, ale ogórki same lubię. Ja bym dała 600 jakieś około. Też. Albo 500 ileś. No nie wiem, nie wiem. Może tak od 500 do 700. Coś takiego. A tak właśnie. O, byłam na trzecim miejscu. Widzicie? Że będzie więcej odcinków z tego zoomu, mi się bardzo spodobało. No i będzie więcej. A wyzwania? O co chodzi? 4 razy? What? Dobra, patrzymy, patrzymy. Tutaj mamy spinacze. 500 albo 490.
Nie, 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 nie. 520, 529, może coś takiego. Dobra. Zobaczmy. Mi się w tej grze udało wygrać jakieś <laughs> dwa razy. Nie, dobra, trochę więcej, ale nie dużo. Kurczę, wiedziałam, żeby dać te... O! O, dobra, jeju. A myślałam, że naprawdę będzie aż o 36 się pomyliłam. To naprawdę dużo się pomyliłam. Niekiedy to było tak, że dawali po prostu idealne te, wiecie, idealne po prostu cyferki, literki chciałam powiedzieć. Brawo. To sobie tylko Aha, myślałam, że ja już. I no, dobra. Czekajcie, jeszcze się przewrócę, żeby zobaczyć. Oj, tutaj tego dużo będzie. Tutaj tego dużo będzie. Zobaczmy, jakie mamy podpowiedzi. Dobra, to wezmę. Taką. Nigdy... A, bo ja już chciałam dać 800 ileś, a to się zdziwiłam, bo myślałam, że będzie więcej. To damy 781. Albo 700, 700. Dobra, takie coś, dobra. Może tak będzie dobrze. Jest godzina 8 rano, a ja nagrywam filmik. <gasps> Ej, ja nie wierzę. Ja nie wierzę, że znowu ja. O matko, ej, teraz się tylko o 6 pomyliłam. Dobrze, że mi tu piszą, bo matematyka moja jest słaba. Ale nie, tak się to bym liczyła, nie? O ja cię, znowu ja! A to dziwne. Jezus, co to? O mateczko. Dobra, ja biegnę tam po te, żeby podpowiedzi mieć. A, o kurczę. Może być około 620, coś takiego. Halo. I czemu nie mogę iść? Nie mogę chodzić. A stoję sobie na serduszku. Halo. Okej. Kurczę no. A myślałam, że <laughs> znowu będę mogła tak jakoś. No. I tutaj spadamy, bo... O 75 się pomyliłam. To całkiem sporo. O, mogę już iść, mogę już iść, mogę już iść. Okej. Kosteczki teraz będą. Idziemy, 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 idziemy.
<laughs> Nie no, co to mam? O, to tak jak do bilarda, nie? W sensie, że na kulki takie pudełeczko. What the... Ej, o co chodzi? Co oni piszą? No coś tutaj może być tego całkiem sporo, powiem wam. Myślę, że może 781. Jezus, o co chodzi? Nie, a nie ma 6, to ja też nie mam 6. Matko kochana, o co chodzi w ogóle? Idiocie. O, dobra, dobra. Ja tu się nie odzywam, bo widzę, że czwórka nic nie pisze. 550. A o, to tak mało? Ej, what? Ej, co oni piszą? O, 231 się pomyliłam. No to trochę się pomyliłam. Co oni piszą w ogóle? Matko miła. To jest chore. Dobra. Okej. Myślałam, że... <gasps> Tęcza! No szkoda, że tam nie mogę. Dobra, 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 dobra. Zobaczmy. A co jakby tak z ludzi zrobić taką wieżę? I no weź no, podnieś, podnieś. Tyk, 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 tyk. Skoczę, skacz, skacz, skacz ze mną, skaczcie, skaczcie, skaczcie. O Jezu, no. Ale dużo. O jak dużo tego było. O 202 się pomyliłam. O ja. Ale nie było aż tak daleko. Halo, czemu nie mogę chodzić nawet? Znowu ten smok. Co te monety są jakieś? Chyba tak. Dobra, dobra. Oni tam sobie piszą w ogóle naprawdę. Powiem wam, że tragedia. Dobra, ile monet może być? Ja cały czas bym dawała jakieś 700 coś. Co to za co? Naprawdę, ja chcę dawać cały czas tam 6 może albo 5. Nie patrzę na coś. Kurczę!
A ja miałem 690 ile? Nie, ja miałem 680. Kurczę. Mam czwarte miejsce. Dobra, moi kochani, dziękuję wam za oglądanie. A, nie, tu odcinek. Dziękuję wam za oglądanie i koniecznie subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę i dziękuję wam za oglądanie. Życzę wam miłego... O, mogę chodzić. Życzę wam miłego dnia i bye!